Witam teraz na krótkiej prezentacji SSP w Białymstoku na ulicy Pułaskiego. Ten przejazd już kiedyś prezentowałem na kanale, jednak w wycieczce kolejowej do Białegostoku, którą postaram się zrealizować w wakacje, będzie on nagrany również. Już po raz trzeci na kanał. Mamy tutaj Kombuda kategorii B wyposażonego w 4 sygnalizory SDK2 żarówkowe. O, nie ma naklejki. Tutaj mamy szlak na dworzec w Białymstoku, najbliższa stacja Białystok Nowe Miasto. A tutaj mamy szlak na Bielsk Podlaski i najbliższa stacja to będzie Białystok Stadion. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 32, tak dokładnie na 72 km i 495 metrze tej oto linii kolejowej. Tak wygląda to oto SSP z drugiej strony, proszę bardzo, tam mamy semafor wjazdowy od prawdopodobnie Zielonych Wzgórz. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na przelot pociągu Regio relacji Białystok-Czeremcha.